Cześć, witam Was serdecznie z tej strony KryptoBit. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym pokazać kilka alternatyw zarabiania w świecie kryptowalut. To znaczy pokazać Wam kilka dróg, o których mówi się, ale nie pokazuje się to często tak, jak jest, czyli nie pokazuje się tej wartości, którą możecie osiągnąć. Mówi się tylko o tradingu, mówi się o memecoinach, mówi się o różnych innych rzeczach. Ja myślę, że DeFi, czyli farmy, staking, otrzymywanie profitów w presale i wiele, wiele różnych innych rzeczy, o których dzisiaj tutaj powiem, bo jeszcze jest voting, czyli głosowanie i pokażę to was na, pokażę Wam to na przykładach, które ja osobiście robię i osobiście uczestniczę. Pokażę Wam kilka platform i myślę, że jest to warte obejrzenia. Nie każdy musi z tego skorzystać, bo ja nie jestem doradcą inwestycyjnym, ja nie doradzam komuś, co ma kto zrobić, co ma ktoś kupić, czy ma zainwestować sto, czy tysiąc, czy pięć tysięcy dolarów, czy Bóg wie ile. To jest po prostu pokazanie Wam pewnej drogi, która myślę, że w świecie kryptowalut wiele znaczy. A więc zaczynajmy naszą przygodę, tak jak wcześniej Wam powiedziałem. Ten materiał będzie nagrany z poziomu telefonu. Większość materiałów nagrywam z poziomu telefonu, ale dodatkowym atutem jest tego, że ja wszystkie czynności w świecie kryptowalut wykonuję tutaj właśnie z podłoża Androida. Tu mam większość swoich portfeli, tu mam wszystkie operacje, które wykonuję, można powiedzieć, prawie codziennie. Tak? Mam pełną kontrolę nad tym, co się dzieje na rynku. Dla niektórych jest to dziwne, nie uznają takiego typu e, narracji, tak? Uważają, że komputer, że portfel zabezpieczony, że ledger, że Trezor i, i różnego inne rodzaje zabezpieczeń. Oczywiście ja nie neguję tej wersji, że to jest a, złe, czy, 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 czy jedno jest dobre, drugie nie. Mówię po prostu, że ja korzystam tutaj z telefonu. I na, na podstawie tego wszystkiego, co właśnie chcę Wam dzisiaj pokazać i przedstawić, to jest właśnie te portfele giełdy, które dzisiaj tu mam. Pierwszym aspektem i kluczowym, moi drodzy, no to jest ten portfel, tak? Jakbyśmy sobie zobaczyli, no to pewnie trzeba posiadać jakiś portfel i to różnie jest z tymi portfelami. Niektóre są portfele od tego, żeby przetrzymywać środki po prostu na long, czyli na dług, na hold, termin i tak dalej. Jest on po prostu tylko i wyłącznie takim portfelem, można powiedzieć, e, przechowującym nasze kryptowaluty. Niektóre portfele są podłączane po prostu pod airdropy, pod gry, pod różnego, różne, różnego rodzaju inne rzeczy, a niektóre są po prostu przeznaczone do farm, DeFi i tak dalej. I to już od Was zależy, ile tych portfeli wy chcecie mieć, mieć i gdzie chcecie mieć te portfele.
Jednym, e, z możliwości jest mieć portfel Coinbase. I moi drodzy, tutaj, mm, co daje nam taki, taka możliwość otrzymania takiego, otwarcia takiego portfela. Słuchajcie, ja swoje farmy przede wszystkim otwieram tutaj na B S C i mówiłem już dosyć często i gęsto na temat właśnie tych możliwości. I nawet jak za chwilę Wam pokażę presale, które, e, gdzieś, w których gdzieś uczestniczę, e, przykłady projektów jeszcze dodatkowo, e, które dają nam możliwość otrzymania zwrotów, to też również staram się, żeby to zrobić na B S C. Kluczowym aspektem jest tutaj, moi drodzy, opłata, tak? Czyli ta, e, transakcja, która jest zawarta, e, ten profit, ten gaz, który musimy uiścić za daną transakcję czy wykonywaną czynność. I tutaj, jeżeli sobie otworzymy taki portfel na co-, na Coinbase, tak, Wallet, e, no to ma, mamy możliwość również kilku łańcuchów i to tylko od nas należy, z jakiego łańcucha korzystamy. Mamy tutaj możliwość otrzymania swoich N F T-ków, mamy również i DeFi, tak, o czym ja mówiłem. I moi drodzy, podstawową wartością, w której nie trzeba się w ogóle angażować, no to zobaczcie, jest, e, trzymanie swojej, e, kryptowaluty na takim portfelu i wzięcie udziału w stakingu, czyli możliwości otrzymywania, e, A P R, czyli w zależności, e, ile trwa ten, e, s-, e, staking, ile, e, tych, e, procentów otrzymamy za dany projekt kryptowalutowy, no, rocznie możemy otrzymać taki zwrot, tak? Ale ja chciałbym Wam pokazać inną drogę możliwości, czyli farmy, tak? I teraz, jak sobie zoba-, zobaczycie, tych możliwości otwarcia, e, pro-, e, farm na różnych projektach jest wiele. Ja mam tutaj na jednym z, z takich projektów jest, e, Tena, tak? I chciałbym Wam dzisiaj pokazać, e, że tutaj zobaczcie, mam zwrot sto trzydzieści sześć, e, e, tych Tena, e, tokenów, tak? Mam tutaj założone kilka farm, mm, ale chciałbym Wam pokazać właśnie te farmy, tak? Ja nie mówię, że, że to nie jest ryzykowne przedsięwzięcie otwierania pul płynności, e, i obstawiania, czy stake-, stakeowania, stakingowania, e, jakby tam ktoś chciał nazwać, czy, czy ktoś się będzie przyczepiał do poprawnej, e, wartości wymowy. Ale możemy sobie tu zauważyć, że jeżeli mamy jakąś ciekawą purę, parę, na przykład no tutaj chciałbym Wam pokazać, akurat jest, wszystkie są pary Teny, ale chciałbym Wam pokazać, jest tu taka możliwość, zobaczcie, U S D T B N B. I tu mamy przedział zwrotu rocznego w, przy, w procentach dziewięćdziesiąt dziewięć sto dwanaście, ale chciałbym Wam jeszcze pokazać para, parę taką multiuniwersalną, czyli parę sta-, stablecoini, sta-, stablecoinów, e, czyli, e, U S D T, zaraz wpiszę tutaj, żeby wyszukać, żeby tego nie latać po stronach, U S D T, mm, Jest B N B. Patrzcie, tutaj mamy. I tu e, mamy trzynaście procent rocznie. Ja wiem, że dla niektórych to jest śmieszna kwota, Boże, co to jest trzynaście procent, e, w ogóle śmiech na sali, po co to w ogóle tutaj wrzucać? Moi drodzy, trzynaście procent to jest kwota, w której czekamy, aż rynek pozwoli nam wejść na i zrealizować jakieś zyski. Oprócz tego codziennie otrzymujemy profit, tokeny danego projektu, który, na którym zawieramy taką umowę, e, czyli otwieramy taką farmę, tak? Czyli dajemy pulę płynności L P, później zbieramy z tego tytułu, e, profity. I to jest jedna z dróg możliwości. Ja nie mówię, że wy macie otwierać na Tena czy, czy, czy na innym, bo jeżeli sobie zerkniecie dalej, no to jest jeszcze, e, o, o, oczywiście Biswap, tak? I też istnieje już jakiś czas, też daje ogromne możliwości, też ta platforma przechodzi zmiany cały czas i, i, i też mamy tu różne, różnego rodzaju wybory, różnego rodzaju liquidity, e, pule, e, farmy, no, no, no jakby się by chcieli to nazwać, e, to jest po prostu duża, duża możliwość tego wyboru. Zobaczmy, jeżeli mamy Earn i weźmiemy sobie farmy, to również zobaczcie, że mamy tu możliwość wybrać się, co nas najbardziej interesuje. I jest i Bitcoin, i jest i B N B, i jest U S D T, i jest Ethereum, Bitcoin i najróżniejszego rodzaju rzeczy. Jeżeli chcielibyście sobie sprawdzić, mamy taki kalkulator i zobaczcie, dzięki wpłaceniu tysiąca dolarów mamy tutaj przedstawione zwroty, jakie możemy ot-, otrzymać. Nie są to duże pro-, profity, bo tutaj jest dwa siedemdziesiąt osiem tylko w ciągu roku, no ale to jest para taka, moi drodzy. To jest para taka, bo jeżeli weźmiemy sobie przykładowo, chciałbym Wam pokazać tutaj, e, U S D T, e, B N B, no to już mamy sześćdziesiąt procent. I to są pewne wartości. Oczywiście, e, kiedy rynek leci, również tutaj tracimy na wartości, ale kiedy rynek rośnie, tu też para nam rośnie i mamy zmienność i, i te wartości dodatnie są coraz to większe. To jest jedna z dróg, moi drodzy. Ja nie mówię, że ktoś ma, e, w tym momencie to otwierać, za chwilę lecieć, szukać, ale takich, e, rzeczy, takich farm, takich mm, realizacji pewnego planu, e, czyli dywersyfikacji swojego portfela na różnych łańcuchach, czy to będzie Base, czy to będzie, e, Polygon, czy to będzie Solana, czy to będzie Ton, jest coraz więcej i te profity są rzędu, mo-, moi drodzy, e, nawet tysiąca procent, kiedy powstaje taka farma. Czy to będzie PancakeSwap, e, czy, czy inne, e, z tego tytułu, e, rzeczy, bo jeżeli sobie tutaj weźmiemy też PancakeSwapa, mm, zobaczcie, ile mamy możliwości tutaj pokazuję Wam, a nie wiem, dlaczego nie pokazuję tu PancakeSwapa. Lido, Sushi, Uniswap, mamy Aerodrome również, zobaczcie. E, jakbyśmy sobie wzięli, kliknęli.
A nie mam połączonego portfela, ale też chcę się tutaj do tego mm, zabrać, bo jeszcze nie kupiłem. A tu na Base też chcę sobie podziałać. No możecie wszystko sobie tutaj poprzeglądać, a więc ta e, różnorodność tych inwestycji jest dosyć spora, moi drodzy. Mm, Jedną z, z tych możliwości są właśnie farmy. Jest to bardzo proste do, do zrealizowania, bo otwieramy sobie portfel i mamy wbudowane aplikacje dAppsy w dany portfel. Jeżeli nawet nie mamy czegoś, to po prostu otwieramy to rzędu e, strony, która nas interesuje. Ale to naprawdę jest e, tutaj wystarczająca ilość e, tych dAppsów, tych możliwości, żebyście sobie zrealizowali to, co sobie zakładacie, jakie macie plany i tak dalej. Następną rzeczą, o której chciałem powiedzieć, to jest pre-sale. I coraz więcej jest takich e, projektów, które... E, o, zdjęcie mi się otworzyło, mojej nogi. E, które dają Wam możliwość na samym starcie od razu e, jakiś profit. I chciałbym Wam pokazać tutaj, że mamy taki na przykład SpongeBob, tak? To jest druga wersja tego e, tokena, czyli SpongeBob V dwa. Oczywiście jak sobie tu weźmiemy, tutaj mamy tokenomikę, tak? Pokaz, pokażę Wam, e, możemy sobie kupić ten projekt, tak? Oczywiście na samym tutaj początku Wam pokażę. E, Tu mamy jeszcze ile zostało do zamknięcia. Możemy go kupić w Ethereum albo w U S D T i tu też również jest możliwość e, e, zmiany na B S C, e, ale chciałbym Wam pokazać inną rzecz. I kupując ten projekt na samym wstępie, zobaczcie, mamy taką możliwość jak dostania, witamy na pulpicie do stakeowania e, SpongeBob V dwa, zablokuj swoje SpongeBob na zawsze i przygotuj się na wchłonięcie wilgoci. I tu mamy, zobaczcie, informację trzysta pięćdziesiąt jeden procent. I, i, i to jest trzysta pięćdziesiąt jeden. Jeżeli zobaczycie sobie inne projekty, moi drodzy, to czasami jest to tysiąc aż i jeszcze więcej, tak? No, następnym projektem, o której też również tu mówiliśmy, no to jest znowu ten pięć Escape. I tutaj nie dostajemy z tytułu profitu dodatkowe jakieś tokeny, ale dostajemy możliwości, które możemy dostać, jeżeli mamy taki, tak? I tutaj nagrody za token daleko przekraczające tradycy-, tradycyjny staking, staking, tak? Czyli mamy w miarę jak wirtualna rzeczywistość definiuje rozrywkę, wykorzystaj szansę na znaczną a-, operację, napędzając swoje inwestycje do nowych wysokości, tak? Dożywotni darmowy dostęp, tak? Szanowni posiadacze pięć Scape, pięć Scape, e, ciesz się dożywotnim bezpłatnym dostępem do starannie wyselekcjonowanych kolekcji fascynujących zawartości V R w Uniwersum pięć Scape, tak?
I tu wyłączne zalety w grze, tak? Wczesny dostęp i interakcja społecznościowa i tam są jeszcze wczesne dostępy do różnych gier, a więc to również gdzieś poniekąd daje nam jakieś profity. Nie wszystkie profity, moi drodzy, są z tytułu otrzymywania od razu hajsu. Bo jeżeli sobie zobaczycie, a za chwilę Wam pokażę voting, czyli głosowania, to też tam dostajecie za jakiś czas jakieś profity i to też jest określone zaangażowanie. I ostatnim właśnie tutaj projektem, który też również braliśmy udział i zna-, znalazł się na moim portfelu, no to jest ten dziewięćdziesiąt dziewięć Bitcoin, moi drodzy. I tu też również, jeżeli sobie zakupicie, jest możliwość, zobaczcie, zwrotów, tak? I to jest gdzieś, zobaczcie, to jest gdzieś, tutaj jest cztery tysiące trzysta piętnaście, tak? Dokładnie e, mówiłem, pokazywałem to w moim filmiku. Oczywiście to trzeba kupić na Ethereum, żeby można było to tutaj na staking wrzucić, ale jest taka możliwość i często te projekty na samym początku dają nam od razu taki profit do tego, żebyśmy mogli dodatkowo zrealizować swój zysk. I za chwilę przejdziemy do kluczowego też aspektu, czyli również pokażę Wam głosowanie, ale również od razu projekt, który wypuszcza swój token, obiecuje tym, którzy będą się angażować w ten projekt, zwrot w stu procentach to, co zostanie zablokowane u nich na stronie. A więc to, co ja Wam pokazuję, to są różne możliwości, tak? Jest to i pre-sale, i farmy, i za chwilę pokażę Wam ten voting, który jest odbywany na innym w ogóle portfelu. I teraz wracając do, do tej kwestii portfelowych. Moi drodzy, na Solanie oczywiście można sobie wykonywać różne czynności, jak i na każdym innym portfelu. Ja tutaj zaangażowałem się w możliwość uczestnictwa w Jupiterze, tak? I ktoś pewnie zna temat, ktoś nie zna. Pokrótce mówiąc, dzięki Jupiterowi moglibyś, możemy nabywać prawo uczestnictwa i głosowania w różnych projektach. I tutaj, w tym akurat aspekcie, dostałem na samym początku, korzystając z pewnej aplikacji, dwieście procent Jupiter, czyli Jupitera. Później dokupiłem sobie i umożliwiło mi to dalszą, dalsze uczestnictwo. I to chciałbym Wam również pokazać. I zobaczcie, teraz są dwa aspekty, które, o które są bardzo ważne moim zdaniem. Jupiter rozbudowuje się, jest to największy D E X i najbardziej ambitny D E X na, na razie na Solanie. I otworzył sobie taką możliwość ten D A O Maker, D A O Maker, czyli głosowanie na różne wartości, na różne propozycje przez społeczeństwo, przez społeczność. Ja tutaj mam moją siłę głosu i każdy z nas, posiadając tokeny U P, może taki, taką uczest-, takie uczestnictwo, czy może wziąć w tym udział, tak? Mamy to tutaj czwarte głosowanie, moi drodzy, czyli wybór nowych projektów. I to chciałbym Wam pokazać. Ja tu już brałem udział, zagłosowałem na UPROK, e, UPROK. Zobaczcie, tutaj mamy te głosy i mamy tutaj historię, tak? <clears throat> I teraz Dzięki temu, że uczestniczę w tym tutaj e, głosowaniu, dzięki właśnie możliwościom dostałem z tego tytułu e, jeden z tokenów, który brał udział w tym D O, D A O, znaczy E, E, nie D A O, I D O, czyli to jest token Zeus. I to właśnie chciałbym Wam pokazać tutaj. E, zobaczcie, ten token dostałem, można było tutaj kliknąć i proszę zobaczcie, sześćdziesiąt e, nie dolarów, tylko sześćdziesiąt tokenów. <clears throat> Co nam daje ta, ta możliwość, moje, moi drodzy? Powiem Wam tak, że wiele ludzi spogląda na airdrop i ogląda najróżniejsze filmiki mówiące o tym, że coś zrób, coś wykonaj, zrób jakąś misję, ogólnie przepal jakieś kwoty pieniędzy i czekaj, być może dostaniesz z tego tytułu jakieś profity. Tu mamy jednoznaczną historię i sytuację. Jasno jest i wyraźnie zrobione i powiedziane, że jeżeli będziesz się angażował, jeżeli będziesz obstawiał tokeny jako siłę swojego głosu, jeżeli będziesz robił tutaj różnego rodzaju mm, operacje, wymiany, zakupy, to będziesz brał udział i dostawał te tokeny w następnych airdropach. I to nie jest tu puste przepalanie, moi drodzy, bo jeżeli kupisz sobie tutaj te tokeny U P, to już bierzesz i zaznaczasz swoją charakterystykę. Jeżeli oddasz to na jakiś staking, to, co ja też również Wam pokazałem i mam zrobione, to już też bierzesz jakiś udział w jakimś tam procesie. Jeżeli głosujesz, już bierzesz udział w jakimś procesie. I teraz jeszcze ja, bo było drugi, drugi projekt, ja w nim na razie jeszcze nie wziąłem udziału, zaznaczyłem sobie i czekam na cenę, jaka mnie interesuje, ale chciałem Wam też to pokazać. <clears throat> To będzie tutaj L G. To jest Sharky, moi drodzy. I tutaj właśnie ten projekt, jasno, ja tu nie dostałem żadnej alokacji, jak sobie zobaczycie, jasno i wyraźnie powiedział ten projekt, że jeżeli obstawimy te <clears throat> tokeny, które nabędziemy, które kupimy tutaj, e, u nich właśnie na stake'u, czyli Your Shark, tak, twoje e, tokeny, to dostajemy stuprocentowy zwrot. I to jest znowu, moi drodzy, mm, możliwość e, pomnożenia swojego kapitału poprzez aktywny udział i poprzez e, wartość, która jest już e, określana nie jako mrzonka, jako marzenie, jako, nie wiem, przyszłość, która jest niepewna, tylko po prostu jasno i wyraźnie e, twórcy określają. E, siła twojego głosu jest uzależniona od posiadanych tokenów. Jeżeli bierzesz udział w tym, głosujesz, dostajesz z tego tytułu profity. E, Część ludzi się oburzała, że nie dostała nic e, w jakichś tokenach Sharki, ale twórcy piszą jasno i wyraźnie, latem będzie następna pula do podziału. No, nie można dostawać wszystkiego naraz. Weź udział, zablokuj swoje tokeny, e, trochę się zaangażuj w coś, bądź uczestnikiem jakichś wydarzeń Wtedy będziesz mógł otrzymywać dodatkowe profity. I tak samo jest, moi drodzy, jeżeli spojrzymy sobie, co chciałbym Wam też pokazać, taka sama jest sytuacja, moi drodzy, czy weźmiemy sobie tutaj na e, Bifrosta i to samo jest z tokenem Flare. Również ta wartość spada, ale możecie sobie zobaczyć, że jeżeli bierzecie aktywny udział, a Flare cały czas rozbudowuje się, jest kanał poświęcony Flare'owi, tylko polski, e, to możecie zobaczyć, że otrzymujecie profity, tak? Że co miesiąc dostajemy jakąś pulę za to, że oddelegowaliśmy nasze tokeny. I to znowu jest jakiś profit. I tu do mnie napisał mój jeden z widzów, że dostaje wartość około siedemset osiemset dolarów, moi drodzy. Oczywiście musisz mieć dużo zablokowanych tokenów, zwrapowanych, oddelegowanych i tak dalej. Ale na tym polega cała idea tego, że wierzysz w coś, masz określony plan i go realizujesz. To nie jest na chybcika, że dzisiaj mi się coś umyśliło, gdzieś obejrzałem i nagle, nagle budzę się i nie wiem, dostaję olśnienia. Oczywiście pewna droga wymaga czasu, konsekwencji i cierpliwości. I to chciałem Wam pokazać. Większą ilość również, znaczy większą ilość, e, do, dosyć sporą też mm, ilość osób ściąga Telegram, tam gdzie pokazuję Wam, że mam te gry klikacze i inne zarabiacze. I moi drodzy, tam również jeden z projektów, w których ja brałem udział, jest Magic, tak? Czyli Alchemy, Alchemic projekt tam, dokładnie nie pamiętam, jak ta nazwa brzmi. Zobaczcie, mam tutaj te potiony. Dzięki tym potionom dostaję codziennie tokeny za to, że te potiony są oddelegowane, tak? I to jest jakaś koncepcja, to jest jakaś, nie wiem, jakiś plan. Oczywiście można dostać więcej, można dostać mniej, e, token albo rośnie, albo spada, ale koncepcja i wiara w jakiś projekt i patrzenie się, czy on dokładnie zmierza w tym kierunku, co zespół nam przedstawia, swoją mapę drogową, e, wdrażanie, podpisywanie współprac, e, inicjacja nowa na kanale, integracja ze społecznością, to chyba jest kluczowym aspektem. To nie jest tylko tak, że można napisać kilka słów, kilka obietnic, a później mm, wykonywać szereg czynności i liczyć tylko na łut szczęścia. Oczywiście, jeżeli będziemy rozmawiać o launchpoolach i launchpadach w następnym filmiku mm, dotyczących e, giełd, to tam też jest pewna zależność. Tam pewnie, pewna e, zależność jest po to, żeby giełda na tym zarabiała. No nie może być tak, że giełda wam daje jakieś pieniądze i z tego tytułu, czy z tego nie ma żadnych profitów. Ktoś odpowie, no jakie profity mają tutaj mm, twórcy tych projektów, którzy rozdają te tokeny. No moi drodzy, żeby zbudować jakąś e, wartość dodatnią, no to, co, to co ja powiedziałem, trzeba mieć ogromną społeczność. Jeżeli społeczność widzi e, i konsekwentnie dąży do pewnego celu, to nie ma zrzutów ogromnych, nie ma ogromnych spadków cen, bo token jest gdzieś zagospodarowywany w tej całej tokenomice tego projektu, tak? Używany do głosowania, do różnych innych rzeczy, do opłat i tak dalej, i tak dalej. I, i to jest droga moim zdaniem gdzieś i kierunek, który warto obserwować i w którym warto brać udział. I tych rzeczy tak naprawdę jest dosyć sporo, bo jeżeli weźmiemy sobie od, od samego początku, przeanalizujemy tą, to wszystko, że mieliśmy e, te farmy, że mamy te projekty, o których Wam tutaj pokazywałem, tak? Że różne projekty dają nam różne możliwości. I to nie jest też tak do końca, że każdy musi kupić ten projekt, moi drodzy. Ja pokazuję pewne projekty, w które wchodzę, w które kupuję albo które mam gdzieś na oku, tak? Pokazuję Wam to racjonalnie. Ja nie mówię o czymś, czego gdzieś w portfelu albo czymś się nie zajmuję. Czasami są to projekty, które są tylko na chwilę, moi drodzy. To z tego sobie też trzeba zdawać sprawę. To nie jest zawsze tak, że musisz to trzymać i brać w czymś udział od A do Z, wypełnić pełen plan, pełną, pełną mapę drogową i, i, i trzymać to do Bóg wie kiedy. Pewnie kiedy przyjdzie najbliższa hossa, kiedy przyjdzie znowu ogromna e, euforia na rynku kryptowalut, ja będę realizował zyski po prostu. Nie będę się oglądał za siebie, czy to będzie sto procent, czy to będzie za chwilę sto pięćdziesiąt czy dwieście. Mój cel będzie zrealizowany, ale w drodze po ten cel robię to w różnych koncepcjach i w różnych rzeczach. Staram się gdzieś to urozmaicić, żeby ten profit, który ma się pojawić na moim portfelu, był szeroki, dywersyfikacja była na tym portfelu i z każdego źródła można było osiągnąć jakiś tam e, choćby mały, ale jest do przodu zysk. I to pokazuje właśnie taką, e, można powiedzieć, zbudowanie swojego portfela, jakąś myśl, jakąś e, rzecz. Oczywiście gdzieś poniekąd mówiłem też o tradingu i tym też będę się chciał, chciał z wami dzielić, ale moi drodzy, no nie róbmy tego wszystkiego na łapu capu, na hura, że wszystkiego chciałbym dotknąć e, od razu. Zróbmy sobie to po kolei, jakimiś etapami, e, przeznaczmy sobie odpowiednie fundusze na to e, i, i, i tam gdzieś zastanówmy się, gdzie będzie pięćdziesiąt, gdzie trzydzieści, gdzie będzie dwadzieścia, tak? Czy to będzie po trzydzieści, czy to będzie po ile procent tego naszego kapitału gdzieś zainwestowane.
Czasami warto gdzieś podjąć jakąś decyzję, nawet wydającą się bardzo ryzykowną, ale niech to ryzyko jest racjonalne, moi drodzy. To nie tak, żeby wszystko ładować tak jak były te boty, kiedy kupowa-, kiedy można było otwierać, kupować jakieś memecoiny na samym początku i liczyć na to, że a może mi się uda. Tam byli ludzie tak e, kuci na cztery nogi, że wszystkich po prostu robili w H i mieli to gdzieś, a ty byłeś tylko dawcą kapitału. Że nie ma uniwersalnej zasady z drugiej strony i nie ma stuprocentowego zysku, bo rynek jest różny i różnie w różnych etapach się zachowuje. Najważniejsze moim zdaniem jest racjonalne podejście do tematu i zrealizowanie swoich celów w odpowiednim momencie. Jaki moment to dla każdego jest indywidualnością, czy to będzie pięćdziesiąt, sto, czy dwieście, czy tysiąc procent, tak? Ale są możliwości, moi drodzy. I pokazałem Wam dzisiaj, że od załóżmy tego zera można wziąć nawet tysiąc procent profitu. Czasami jest to trzysta, czy czterysta, czasami jest to pięćdziesiąt, czasami jest to trzynaście procent, jak i na takiej parze na puli płynności. Ale to trzynaście procent masz i masz to w danym etapie, w danej chwili, tak? I to tylko zależy od Was, moi drodzy. Jak i gdzie i, i kiedy to trzeba wykonać, tak? Także mam nadzieję, że pokazałem Wam pewne drogi. Tych portfeli można mieć kilka, tych giełd można mieć kilka. To nie jest tak, że jesteś przypisany do jednego, że nie masz wyboru, że musisz być uwiązany, że jeden portfel ogranicza cię do różnych rzeczy. Nie, portfeli możesz mieć wiele, giełd możesz mieć wiele i ważne, żeby wiedzieć, gdzie się poruszać, gdzie kliknąć, gdzie coś zobaczyć, gdzie coś sprawdzić, moi drodzy, i tym będę się chciał z Wami dzielić. Także serdecznie dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się, do następnego, cześć.